Cześć! Czekałem na ten odcinek bardzo długo. Za każdym razem, kiedy czytam w internecie pytania dotyczące tego, jak ładować nasz samochód elektryczny, zadajecie pytania, jaką kupić ładowarkę do naszego samochodu elektrycznego. I bardzo często zdarza się, że niektórzy chcą kupić ładowarkę 22 kW, no bo wiadomo, każdy chce mieć jak największą moc. Ja dzisiaj w skrócie na naszą cegłę, na EFSE, czy na to właśnie urządzenie, które łączy gniazdko, łączy nasze napięcie w gniazdku z naszym samochodem. W skrócie bardzo często będę mówił ładowarka właśnie dlatego, że w większości przypadków tak o tym mówicie. Natomiast pamiętajmy o tym, że tak naprawdę ta ładowarka jest wbudowana w samochód, w obudowę samochodu, wewnątrz samochodu i tak naprawdę ta ładowarka służy do zmiany napięcia przemiennego, który mamy w gniazdku, do napięcia stałego, bo jak się okazuje, w baterii, w akumulatorze, który mamy w naszym samochodzie, tak naprawdę mamy napięcie stałe i musi zajść konwersja do tych najczęściej 400 V właśnie po to, żeby nasz samochód rozpoczął się ładować. Sytuacja jest o tyle trudna, że niektóre samochody mają ładowarki jednofazowe, a niektóre samochody mają ładowarki trójfazowe. I najczęściej te ładowarki jednofazowe dają nam wysoki prąd, czyli dają te 32 ampery, dzięki którym będziemy mogli ładować nasz samochód z mocą około 7-8 kW. Tu bardzo dużo zależy od napięcia. Ono jednego dnia, kiedy jest gorąco, będzie miało 253 V, a drugiego dnia, tak jak dzisiaj, tego słońca nie jest zbyt wiele, to napięcie może sięgać nawet 210 V. Oczywiście to napięcie też zależy od obciążenia. Będziemy obserwowali dzisiaj to, w jaki sposób to napięcie zmienia się na poszczególnych fazach. Także to pierwszy rodzaj ładowania to napięcie AC, to ładowanie napięciem przemiennym i inaczej mówiąc zmiennym. Akurat w moim Oplu Ampera E jest stosowane, czyli ładujemy się jednofazowo z tą mocą około 7-8 kW. Nie jest za szybko, musimy mieć zazwyczaj przystosowaną specjalnie do tego ładowarkę, która jak się okazuje tutaj w moim garażu się znajduje i zaraz zobaczymy sobie, jak ładuje się ten samochód. A z kolei ładowarki trójfazowe korzystają równomiernie z tych 16 amperów zazwyczaj z każdych z trzech faz, no bo my w domu zazwyczaj mamy po prostu w Polsce trzy fazy. Równomiernie obciążamy te trzy fazy i właśnie w momencie, kiedy mamy tą fotowoltaikę, kiedy mamy te wysokie napięcie w gniazdku, taki rodzaj ładowania jest bardzo przydatny w przypadku letniej produkcji paneli fotowoltaicznych, kiedy to napięcie jest dosyć wysokie, a my, krótko mówiąc, chcemy je obniżyć. I dzięki temu ten nasz samochód, dzięki temu użyciu ładowarki o mocy 11 kW, ładuje się po prostu troszkę szybciej, równomiernie obciąża każdą fazę. Dlatego pamiętajcie o tym, że tak naprawdę te ograniczenie znajduje się w samochodzie. Wy możecie sobie kupować swoje Urządzenia do ładowania o mocy nawet 22 kW. Natomiast jeżeli wasz samochód nie jest do tego przystosowany, do tej mocy 22 kW, a z takich najpopularniejszych samochodów, które kojarzę, które ładują się z tą wysoką mocą, to jest z napięcia przemiennego, czyli 22 kW, to jest Renault Zoe przede wszystkim i Nissan Ariya. To są te dwa samochody, które zazwyczaj mają te wbudowane ładowarki pokładowe 22 kW. I tu jeżeli macie przystosowane wasze bezpieczniki w domu, bo jednak większość domów ma te bezpieczniki 16-amperowe, a jeżeli posiadacie samochody elektryczne, warto podnieść tą moc, bo wiadomo, podczas ładowania również włączamy pralkę, suszarkę, zmywarkę i warto na pewno zwiększyć te bezpieczniki do 32 amperów właśnie po to, żeby w trakcie ładowania nie wywalały. Zobaczmy, jak wygląda napięcie w momencie, kiedy ładujemy naszego Opla Ampera E mocą 7 kW. Widać tutaj ewidentnie, że nie są równomiernie te fazy obciążone. Właśnie, że ładowarka jest jednofazowa. Włączyłem sobie tutaj aktualnie prąd 32 ampery. No i ładujemy się, tak jak widać, z mocą około 7 kW. Gdyby to napięcie gdzieś tam trochę wzrosło do 230-240 V w taki bardzo słoneczny dzień, no to wiadomo, wtedy ta moc byłaby delikatnie większa. Natomiast gdybym tutaj podłączył samochód typu Tesla, typu Hyundai Ioniq 5, czy samochody po prostu z tą ładowarką trójfazową, wtedy ta moc mogłaby być nawet powyżej 11 kW. No a gdybym przyjechał tutaj Nissanem Arią, uzyskalibyśmy 32 ampery z każdej fazy, czyli około 22 kW mocy. Warto na pewno za każdym razem przed zakupem swojego samochodu elektrycznego, na który czekacie, czy będzie to samochód używany, czy nowy. Tutaj zazwyczaj w przypadku nowych samochodów elektrycznych sytuacja jest w większości bardzo prosta. Wiele z nich ma ładowarki pokładowe 11 kW, więc te fazy będą równomiernie obciążone i na pewno, a co się bardzo często na pewno w tym roku już będzie zdarzało, w przyszłych to już tym bardziej, nasze instalacje osiedlowe, tak powiedzmy, są dzisiaj bardzo mocno obciążone. Na wielu osiedlach tych paneli fotowoltaicznych pojawia się coraz więcej, a więc w sezonie letnim, kiedy tego słońca jest bardzo dużo, może się okazać, że nasze stacje będą mocno obciążone i będą dawały bardzo duże napięcie. Jak to napięcie zbić? Jak je zmniejszyć? Po prostu obciążeniem, czyli podłączając nasz samochód elektryczny do ładowania, czy to o godzinie 11, kiedy to napięcie w gniazdku o godzinie 11, 12, 13 jest najwyższe, warto go wtedy podłączać, jeżeli zdarzają Wam się problemy ze zbyt wysokim napięciem. Będzie problem, jeżeli będziecie mieli samochód, który ładuje się jednofazowo, z tego powodu, że będzie on obciążał tylko jedną fazę. Co wtedy zrobić? Kupić sobie dwa albo najlepiej trzy samochody elektryczne i wtedy każdy podłączycie pod oddzielną fazę.
No i napięcie na każdej fazie będzie odpowiednio zmniejszone. Oczywiście tym bardziej, jeżeli te instalacje fotowoltaiczne, które macie, mają bardzo dużą moc, tym bardziej warto szukać samochodu, który ładuje się z tą mocą 22 kW, chociaż tak jak słyszycie, to jest ogromna rzadkość. Miejmy ogromną nadzieję, że tych samochodów będzie coraz więcej. A jak będzie wyglądała przyszłość? Stacje DC, czyli może się okazać, że za 5 albo za 10 lat stacje DC, czyli stacje napięcia stałego, będą tak tanie, że będziemy sobie montowali na wsiach, gdzie tego miejsca jest bardzo dużo, instalacje fotowoltaiczne o mocy 30-40 kW, a do tego ładowarki DC, które będą pewnie w przyszłości mega tanie i będziemy mogli ładować swój samochód z taką mocą, z jaką mamy przyłącze, plus moc, która jest generowana z instalacji fotowoltaicznej, a więc może się okazać, że będziemy mogli uzyskiwać moce rzędu 30, 40, 50 kW we własnym domu. Pamiętajmy o tym, że wiele samochodów ma dołączony, nazwijmy to po prostu kontroler do ładowania, albo naszą cegłę, albo EFSE, czyli urządzenie, które podłączamy z jednej strony do gniazdka 230 V na przykład, z drugiej strony do samochodu. I sytuacja polega na tym, że wiele urządzeń, wiele samochodów, które mamy, kupujemy, ma te EFSE, cegły dorzucone 10-amperowe, 13-amperowe, czyli nie do końca uzyskują one maksymalną moc ładowania. Dlatego na pewno warto kupić taką cegłę, taką naszą ładowarkę, dzięki której uzyskamy większy prąd. Ja wiem, że też jest różnica między 10 a 16 amperami może być dla wielu osób niewielka. Natomiast pamiętajmy o tym, że oprócz tego, że chcemy dobrze dla naszej instalacji elektrycznej, czyli chcemy ładować się niską mocą, niskim prądem, to nie do końca może być dobre dla naszego budżetu. Właśnie dlatego, że w przypadku bardzo niskich prądów rzędu 6 albo 8 amperów sprawność ładowania dosyć mocno spada. Dlatego warto w przypadku tego jednofazowego ładowania samochodu elektrycznego nie ograniczać się, nie zmniejszać aż tak drastycznie tej mocy, dlatego że sprawność ładowania może spaść nawet 10%. Co to oznacza? Że 10% energii, którą pobieramy z gniazdka, zostaje po prostu wyrzucona, przepalona w ciepło, a my nie potrzebujemy tutaj aż tak dużo ciepła, szczególnie w zimę, szczególnie w lato, tylko potrzebujemy energii, potrzebujemy elektronów, które dostarczone zostaną do baterii. Dlatego pamiętajmy o tym, ja będę również wspominał o tym w kolejnych odcinkach, ustawiajmy te prądy ładowania wyższe niż 10 amperów, dzięki temu zaoszczędzimy kasę, dzięki temu nasz samochód będzie się szybciej ładował, no i sprawności ładowania będą dużo wyższe. O tym, tak jak już wspominałem, opowiemy sobie później. Pamiętajcie o tym, żeby sprawdzić, jaką maksymalną moc z tej cegły jesteście w stanie uzyskać, no ale dbajcie również o to, żeby podłączając się do gniazdka było ono odpowiednio, powiedzmy sobie, porządne, czyli miało doprowadzone grube przewody, przynajmniej ze 2,5 mm kwadrat, jeżeli chcemy uzyskiwać duże moce. No a jeżeli nie chcemy uzyskiwać tych większych mocy właśnie rzędu 16 amperów, czyli tych prądów rzędu 16 amperów, wtedy trzeba się troszkę ograniczać i wrzucić na przykład maksymalnie 10 amperów. Zazwyczaj wygląda to tak, że starsze domy mają instalacje elektryczne na przewodach 1,5 mm kwadrat, cieńsze przewody, wyższe ciepło w tych przewodach, więc niestety jeszcze wyższe straty, niższe napięcie. Pamiętajcie, żeby dbać o tą instalację. Pamiętajcie o tym, żeby ograniczać moc, jeżeli zdajecie sobie z tego sprawę, że jesteście w starym budownictwie i przewody są cienkie, bo oczywiście nie chcemy, żeby nasza instalacja się spaliła, żeby nasze gniazdko się spaliło, więc pilnujmy tego prądu, ale nie ma się czym przejmować. Samochód też, czyli ten nasz kontroler, czyli ta nasza cegła mierzy również to napięcie i w momencie, kiedy to napięcie spadnie zbyt mocno, on na pewno zadba o to, żeby ograniczyć prąd, żeby nasza instalacja nie uległa spaleniu. Tych czujników temperatury bardzo często jest całkiem sporo, więc na pewno nie musicie się o nic martwić. Zobaczcie, tutaj mała ciekawostka. Na samochodzie wyświetla się mimo wszystko 5 kW, a to dlatego, że samochód był w garażu, w którym było 10-12 stopni i ta bateria jest jeszcze zimna i on, mimo iż podłączyłem do 7 kW, on tak naprawdę w pierwszej tej fazie jeszcze podgrzewa baterię i zużywa właśnie około 2 kW na zwiększenie ich temperatury do 15 stopni. Myślę, że to nie potrwa długo, dlatego że temperatura na zewnątrz to 15 stopni, także chwila, moment, 10-15 minut i przez pierwszą fazę ta moc będzie troszkę mniejsza, bo będzie musiała być zużyta na podgrzewanie baterii. Dzięki serdecznie za to jeszcze raz, że jesteście ze mną. Pamiętajcie, subskrybujcie ten kanał, czekajcie na kolejne filmiki. Ja mam ogromną nadzieję, że powstanie ich tutaj setki. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć!